Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Midland, łączność na motocyklu i w samochodzie. Sponsorem programu jest Yamaha. Sponsorem programu jest Giemoto, odzież, części i akcesoria motocyklowe. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku profesor Igor wybrał się na weekend na Mazury. Suzuki V-Stromem 1050 odwiedził Wilczy Szaniec i zamek w Szczytnie. Tomek Sokulski wraca do przeszłości swoim MZ 150. Zaproszenie od Twin Peaks Harley Davidson na zakończenie sezonu w Józefowie. Zastanawiałem się kiedyś, czy profesor Igor nie powinien zacząć pisać takiego podróżniczego periodyku, w którym podawałby informacje o tym, gdzie warto się wybrać. Na razie głównie staramy się mówić o Polsce, chociaż też były wyprawy dalej, był Nordkap, były wszelakie wyjazdy. Profesor Igor ciągle jest niespokojną duszą i myśli o tym, jakie kolejne rejony eksplorować. Natomiast wydanie takiego podróżniczego periodyku byłoby chyba bardzo sensowne, prawda?
Najpierw musiałbym chyba jeszcze troszkę materiałów jednak dozbierać, ale kto wie, może za jakiś czas.
A może zrobimy po prostu program tylko i wyłącznie o twoich podróżach, pokleimy to, co już zrobiłeś i będzie to taki przewodnik dla ludzi. Wiesz, zawsze podkreślam, że motocyklista siedzi w domu, pogoda nie jest najgorsza i dochodzi do wniosku, kurczę, fajnie byłoby się gdzieś wybrać, no ale dokąd ja mam pojechać? I właśnie tego typu informacje się bardzo przydają.
Tak, to jest coś, co zazwyczaj nas zatrzymuje w domu, czyli nie wiemy, dokąd się wybrać. Ja sobie w ubiegłym roku zrobiłem taką listę, po prostu kilkunastu miejsc na szybkie popołudniowe wypady i od tego się zaczęło. Teraz, jak przychodzi weekend, jak już nie jestem tak obciążony zajęciami ze studentami, mogę sobie pozwolić na to, że w zależności oczywiście od tego, jaką testówkę akurat mam, gdzieś bliżej lub dalej, ale jednak na więcej niż jeden dzień pojechać.
Wiesz, no tyle to sympatyczne dokonanie, że ty łączysz w programach testy motocykla z fajnymi miejscami, które odwiedzasz. Tym razem był to motocykl Suzuki. Przedstaw sprzęt.
V-Strom 1050, bardzo fajna maszyna, która przyjemnie się sprawdziła w podróżowaniu. Odznaczyła się niedużym spalaniem, optymalnym komfortem, a do tego jeszcze powiozła mnie po Mazurach.
No właśnie, Mazury. Mazury to jest takie miejsce według mnie niedoceniane. Wszyscy pchają się, ja mówię o takich wypadach weekendowych, Kazimierz nad Wisłą. Mazury nie są wcale tak daleko i można sobie bryknąć, tylko trzeba uważać na jedną rzecz. Wiele mazurskich dróg otoczonych jest lasem.
Powroty w nocy zawsze mi się kojarzą z wypadającym z pomiędzy drzew łosiem albo innym smokiem, który nas może zgładzić. Dlatego trzeba ostrożnie jeździć po tych drogach.
Tak, druga rzecz, że to nie są bardzo szerokie drogi. Bardzo często jak trafimy na kogoś pędzącego z naprzeciwka, oj, można się spotkać. Ja na szczęście odpukać w niemalowane nie miałem tej nieprzyjemności. Wszystko przeszło naprawdę bez najmniejszych niespodzianek natury nieprzyjemnej. Udało mi się odwiedzić dwa bardzo fajne miejsca. Jedno z kategorii bardzo często odwiedzanych, drugie z kategorii nie tak często odwiedzanych, a szkoda.
No właśnie, zacznijmy od tego często odwiedzanego, gdzie spotkałeś potężną ilość motocyklistów.
Tak, to było aż zaskakujące, bo widzisz, ja już tam dwa razy w życiu byłem. Mowa o Wilczym Szańcu nieopodal Gierłoży. Za każdym razem to miejsce się troszeczkę zmienia. Nie zmieniają się bunkry oczywiście, one jak są od 60 lat wysadzone, tak nadal wysadzone są. Zmienia się infrastruktura towarzysząca. Bardzo się powiększył parking teraz. Pojawił się dedykowany oddzielny parking dla motocykli. To jest coś, z czym spotkałem się po raz pierwszy przy tego typu atrakcjach. Żeby było ciekawiej, on był wypełniony po wentyl.
Wiesz, coraz więcej osób dochodzi do wniosku, że warto dla motocyklistów coś zrobić. Nasz przyjaciel z Antyradia, to jest, ja go nazywam twórcą staropolskich przysłów, i on przy swojej knajpce w Świebodzinie zbudował specjalnie dla motocykli parking. To jest naprawdę zacna sprawa i coraz więcej tego jest, bo motocyklistów jest bardzo dużo. Jeżeli ktoś mówi, że motocykle to jest temat niszowy, no jak się popuka w głowę, bo to nie jest niszowy temat. Ten temat jest bardzo ważny dla wielu osób, które wybrały tę formę podróżowania, tę formę sprawiania, że mamy fajny weekend. No dobrze, przyjechałeś i co tam zastałeś poza kupą motocykli?
No oczywiście jedną z kwater głównych nieżyjącego już Adolfa H. Niesamowicie interesujące miejsce. Polecam wycieczkę z przewodnikiem. To trwa około 2 godziny i to jest 2 godziny dreptania po lesie, patrzenia na różnego rodzaju bunkry i zabudowania i słuchania ich historii. Ciekawostką jest to, że bunkier samego przywódcy Rzeszy jest zlokalizowany na obrzeżach kompleksu, co oczywiście ma swoje uzasadnienie w logice wojennej, mianowicie jeżeli dojdzie do bombardowania tego typu obiektu, to celują w środek, dokładnie tak. Żeby było ciekawiej też, obiekt powstawał ponad rok, a służył 12 dni.
No cóż, to było zbudowane w nieodpowiednim, delikatnie mówiąc, momencie, kiedy już wojna zbliżała się ku końcowi. Natomiast Adolf przeżył tam niezbyt radosne chwile, zdarzyło się tam parę smutnych przypadków.
No właśnie i całe zajście, czyli ten nieudany zamach, który został zobrazowany na przykład w takim dziele jak Walkiria, Jest tam zainscenizowany. W jednym z bunkrów ustawiono dokładnie, jak wyglądała sala narad oraz z drugiej strony budyneczku przygotowano tę samą salę narad po wybuchu.
No właśnie, można było zobaczyć, jakim cudem Adolf wyszedł z tego prawie bez szwanku. Kolejne miejsce, które odwiedziłeś na Mazurach.
Zamek Krzyżacki w Szczytnie. To jest to miejsce nieoczywiste, ponieważ on został przygotowany do zwiedzania nie tak dawno temu, jakoś rok czy 2 lata, ale za to stanowi niebywale fajny przykład takiej udanej rewitalizacji, ponieważ to były ruiny, nawet nie romantyczne, to była po prostu ruina, która przez 60 ostatnich lat stała i straszyła. Obok Muzeum Regionalnego. Obecnie zagospodarowana. Wszystkie ściany zostały oczyszczone, całe podziemia zostały oczyszczone, zostało to przygotowane na taką mini ekspozycję, zbudowano szklany daszek, oświetlono wszystko. Naprawdę z ręką na sercu polecam.
No i teraz pytanie o to, bo wiadomo, że człowiek nie tylko wrażeniami żyje. Gdzie tam można się posilić w rozsądny sposób?
W okolicach oczywiście są miejsca. Ja mogę polecić z ręką na sercu jedną restaurację w trasie na Warszawę. Natomiast jeżeli chodzi o takie kurorty, to trzeba bardzo uważać, bo tam nie tylko polecajki od lokalsów, ale także niestety te opinie na mapach bywają troszkę mylące, ponieważ no nie ukrywajmy, w okresie wakacyjnym większość tych miejsc działa z nastawieniem na turystów. Z drugiej strony są miejsca, które działają od lat i oferują tę samą jakość, jak na przykład Pazi Broda. Ona się mieści już blisko Warszawy, ponieważ jest w zasadzie pod Pułtuskiem. Ale naprawdę, jedna ręka, druga ręka na serce, polecam.
Rozumiem, że się nie struli i było smacznie.
Było bardzo smacznie. No i tak jak powiedziałem, to jest miejsce, które ja odwiedzam nie pierwszy raz, nawet nie drugi raz i za każdym razem można liczyć na tę samą jakość, ale tu trzeba zastrzec, mili Państwo, jeżeli mamy do czynienia z miejscami znanymi turystycznie, to dobrze jest sobie zarezerwować jednak miejsce.
Ja mam taki zwyczaj, że jak jadę gdzieś drogą i przy jakiejś knajpce stoi bardzo dużo tirów, to znaczy, że tam nie trują, bo tirowcy najlepiej wiedzą, gdzie zjeść. Natomiast czy przy samym Wilczym Szańcu ktoś pomyślał o tym, żeby chociaż jakiegoś hot doga sprzedać?
Tak, dosłownie hot dogi. Są dwie budki. To znaczy jedna budka, powiedzmy, która tam jest od bardzo dawna, jest kawiarnia zbudowana w jednym z obiektów dobudowanych specjalnie do obsługi turystycznej i uwaga, uwaga, tak zwany garaż właśnie jest remontowany. Garaż, czyli to obiekt powilczo-szańcowy. I on będzie pełnił właśnie taką funkcję kambuzową w przyszłości.
I to jest słuszna koncepcja, bo motocyklista jak już dojedzie, to chciałby się rozprostować, napić kawy, ewentualnie zjeść no chociażby hot doga, ale coś zjeść. Dzięki wielkiej, Igorze.
A ja polecam się.
Są tacy ludzie, którzy nie odpoczywają, bo na dobrą sprawę to, co Tomek robi wraz z Grzegorzem, czyli prowadzenie firmy Auto Power, to jedno. Druga rzecz to wyścigi. No i trzecia pasja i takie zamiłowanie do oldschoolowej motoryzacji. Tomek, mógłbyś kupić praktycznie każdy motocykl, a ty się zakochałeś w oldschoolach, jeździsz MZ-ką, naprawdę bardzo fajną 150.
Wiesz co, to taki powrót do przeszłości. To był mój pierwszy motocykl, pierwszy, który kupiłem mocno rozbity, zbudowałem od, nazwijmy to, podstaw, bo rama była do wyrzucenia. Większość części również, no zostaje sentyment. Pozostałe motocykle są fajnymi zabawkami, natomiast tutaj po kilkudziesięciu latach stwierdziłem, że robię comeback i wróciłem.
No wiesz, ale to często tak jest, że staramy się mieć te rzeczy, które mieliśmy za młodu. Motorowery, widziałem tam Simpsona SR2 w twoim garażu. Czy ten Simpson to też wspomnienie?
Simpson to bardzo duże wspomnienie, to prezent z tego miejsca. Podziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Simpson to też to chyba największy sentyment motoryzacyjny. Pierwszy motor, tak to nazwę, którym byłem wożony do przedszkola, pierwszy, na którym samodzielnie jeździłem, pierwszy silnik, który w życiu rozebrałem i jeden z niewielu, których nie złożyłem nigdy, więc teraz mam tą drugą szansę.
No wiesz, no jakby ci powiedzieć, przez lata nabrałeś wiele świadomości mechanicznej i potrafisz złożyć taki silnik już chyba nawet z zamkniętymi oczami. Ja wiem, że masz drugą MZ-kę, ona jest szara i ona czeka na swój moment, ale tak jak powiedziałeś, teraz zawody, cały czas jakieś zajęcia, wychodzi się z pracy dość późno. Kiedy ona będzie żyła?
Plan był zdążyć przed sezonem, taki nazwijmy to odskocznia od warsztatu w domu w małym garażyku na zimowy czas. Zabrakło odrobiny czasu, niestety musi poczekać do następnej zimy. Następna wiosna będzie na srebrnej MZC dokładnie takiej jak moja pierwsza.
O kurczę, to już pełny powrót do wspomnień. A powiedz mi jeszcze, jak sobie radzisz z częściami, bo wiadomo, że potrzeba trochę rzeczy kupić do silnika. Czy to jest dostępne?
Wiesz co, tutaj są dwie możliwości. Jest, nazwijmy to, tania chińszczyzna, której trudno o niej dobre słowo powiedzieć. No trzeba szukać po prostu czegoś używanego w dobrym stanie. Nie zawsze to wychodzi. Tutaj też na kilku rzeczach się gdzieś poślizgnąłem. Będę musiał jeszcze raz rozbierać silnik, bo jedna zębatka z drugą gdzieś nie współgra.
Te romantyczne dźwięki, które tak z tła dobiegają, to dowód na to, że tu praca wre bez przerwy. Panowie działają nad samochodami, coś trzeba przegwintować, coś trzeba zrobić. Zatem myślenie o motocyklu w garażu odchodzi na plan dalszy, stąd też pewnie pewne opóźnienia. Ja powiem ci, że ja na przykład szukałem troszeczkę takich części do silników niemieckich, enerdowskich jeszcze przecież, po forach niemieckich i tam naprawdę można trafić masę części. Kiedyś udało mi się kupić silnik od MZ 150, ten starszy, bo ty już masz kanciaty cylinder.
I taki silnik leży u mnie w domu. Być może kiedyś do czegoś będzie zamontowany, ale naprawdę w rozsądnych cenach daje się tam coś znaleźć. Próbowałeś tam zaglądać?
Nie, tam jeszcze nie szukałem. Naprawdę u nas nie wygląda to źle. Powstają grupy ludzi ześwirowanych pozytywnie, podobnych, nazwijmy to do nas, tak? No bo to umówmy się, że do końca normalni my nie jesteśmy, <laughs> którzy zrzeszają się, internet otwiera możliwości, da radę zdobyć. Niektóre rzeczy są kosmicznie drogie, ale praktycznie wszystko jest dostępne.
Powiedz mi, czy zrobiłeś na tym motocyklu jakąś trasę, nazwijmy to konkretniejszą?
Nie, nie, nie. To jeszcze nie jest motocykl na trasę. To jest motocykl w stanie prawie takim, jak go kupiłem. Tu jest wstawiony tylko silnik, który miał być zamontowany właśnie do srebrnej. Niestety będzie trzeba coś tam poprawić ze względu na tą zębatkę, o której wspominałem. Natomiast jest w takim praktycznie stanie, jak go kupiłem. Jeszcze moja ręka do niego za bardzo się nie dotknęła. Nawet specjalnie nie jest wyczyszczony. Ale to jest, myślę, że następna zima.
Wiesz co, ale to też jest taki powrót do tej oldschoolowości, bo jak drzewie i ludzie jeździli na takich sprzętach w orzechu oczywiście, albo w jakimś tam później kasku, czasami robionym własnoręcznie, to się nazywał Bell, ale tak naprawdę to nie był Bell, to te motocykle też były tutaj zadrapane, tu podniszczone. Jak facet podjeżdżał pod sklep GS-u, to go czasem rzucał na bok i potem wsiadał, odjeżdżał, w kasku nie zdejmował nawet w sklepie, bo tak to wyglądało.
Wiesz co, tak było. Natomiast akurat co do motocykla, ja jestem tego zdania, że on musi być ładny.
No pewnie, no to musi być.
On musi być ładny. To musi być takie rzeczywiście dopieszczone. Tutaj mam trochę inaczej przy samochodach, gdzie nie do końca musi, nazwijmy to, być cukierkiem. On musi jeździć, być sprawny i tak dalej. Natomiast motocykl ma być ładny. Spod mojej ręki wychodzą naprawdę ładne.
I tak powinno być. Czy jakieś chromy będziesz poprawiał, bo jest czasami parę rzeczy do zrobienia i jeżeli tak, to czy masz jakąś zaprzyjaźnioną chromiarnię, czy kupujesz gotowy tłumik?
Wiesz co, do tamtej udało mi się de facto od znajomego podobnego świra <laughs> do mnie zdobyć przypadkiem zupełnym tłumik, który jest perfekcyjny. Także na razie nie widzę potrzeby tam ingerowania w chromy. Do tej trzeba będzie się przymierzyć, ale o tym jeszcze nie myślę. To są plany dalsze.
Mam takiego kolegę Grzegorza, który potrafi takie rzeczy robić, wiele rzeczy dla mnie chromował. Także jak już będziesz w potrzebie, daj znać, to zadzwonimy do Grzesia, wpadnie do ciebie, zabierze rzeczy i za chwilę wróci. Nomen omen niedaleko od was urzęduje, także da się coś z tym zrobić. Dobra, Tomek, gratuluję pasji. Kiedyś porozmawiamy jeszcze o innych zasobach, które Tomek posiada. Natomiast MZ-ki rządzą. Pozdrowienia dla wszystkich z klubu MZ-ki, bo wiem, że jesteście i działacie. Wchodziłem na wasze strony, bo szukałem tego silnika, który znalazłem w Niemczech. Znaleźliście jeden, ale bez cylindra, bez tłoka, a tamten już był kompletny i gotowy do odpalenia. Tomek, no to co, życzę ci, żeby na przyszły sezon wyjechała ta srebrna.
Wyjedzie na pewno.
Ja tak uwielbiam imprezy, na których spotykają się dzieła myśli amerykańskich konstruktorów. Nie ukrywam, że zawsze mam dylematy, czym pojechać. Czy pojechać moim Chevym Vanem G20, czy pojechać Harley'em, bo jeden i drugi sprzęt by się tam wpisał.
Oj, idealnie, zarówno klasyczny G20, jak i klasyczny Deluxe, jak najbardziej.
Słuchaj, ta impreza już ma swoich kilka wydań i wiem, że bywa tam naprawdę grubo. W zeszłym roku mówiłeś, że było bardzo, bardzo wiele osób.
Tak, to znaczy w zeszłym roku to było dla nas bardzo miłe zaskoczenie. Na pikniku, który odbywał się tylko i wyłącznie w niedzielę, odwiedziło nas ponad 2000 osób. Było to takie istne święto amerykańskiej motoryzacji, symboliczne zakończenie sezonu motocyklowego, który zorganizowaliśmy po raz pierwszy na terenie Holiday Inn Warszawa Józefów.
Słuchaj, ale to przyjazne miejsce, bo widziałem tam te klimaty, plenery, to naprawdę robi wrażenie. Jest gdzie postawić wozy, jest gdzie postawić motocykle. Ważne, że można się też przejechać bardzo klimatycznie.
Tak, tam są bardzo fajne tereny, zarówno do jazdy motocyklami, bardzo, bardzo, bardzo urokliwe drogi. Mieliśmy także okazję wypuścić grupy samochodami terenowymi w jazdy offroadowe, a taka ciekawostka, dyrektor hotelu jest bardzo zadowolonym posiadaczem Harley'a, konkretnie modelu Pan America Special.
Proszę bardzo. Powiem tak. Możecie Państwo spotkać tam naprawdę fajne klimaty, do tego wystąpią kapele. Na razie to jest tajemnica, kiedy będą kapele, bo chcą Wam zrobić niespodziankę. Natomiast jak będziecie obserwowali stronę, to zauważycie, kto Was tam spotka i kto będzie do Was się odzywał. Z pewnością będzie tam Antyradio. Będziemy starali się wspierać tę imprezę, bo bardzo się cieszymy, że takie imprezy się odbywają, gdzie pojawiają się amerykańskie wozy, jak i motocykle. Dobrze, to teraz powiedz mi, czy jak ktoś będzie miał inny motocykl, a może myśli o tym, żeby mieć Harley'a Davidsona, też się może pojawić?
Oczywiście, jest to impreza przede wszystkim motocyklowa. Zapraszamy wszystkich motocyklistów, niezależnie od posiadanej marki motocykla. Na wydarzeniu będzie już tradycyjnie ciężarówka z motocyklami demonstracyjnymi, Demo Truck, czyli będzie ponad 20 modeli Harley'a, którymi będzie się można przejechać.
Czyli trzeba się zapisać i mieć ten motocykl na jakiś czas, na przejażdżkę. Też jeździcie w taki sposób, że jedzie jakiś prowadzący całą grupę i ta grupa bezpiecznie dociera na miejsce.
Tak, no w tego rodzaju eventach jakby najważniejsze dla nas jest to, żeby uczestnicy w sposób bezpieczny mogli przejechać wyznaczoną trasę. Wiadomo, że są to trasy krótkie, a potem dalej już można przyjechać do nas, porwać motocykl demonstracyjny bądź też z wypożyczalni i przejechać się troszeczkę dłużej, bądź też nawet kilka dni.
Marcin, jestem u Ciebie w salonie już chwilę dłuższą. Każdy wchodzący, o cześć Olek, przybija piątkę, tobie też. Taka rodzinna atmosfera panuje, to bardzo cieszy. I jestem święcie przekonany, że wszystkie te osoby, które dziś spotkałem, też się pojawią na tym pikniku.
No, o pikniku dosyć dużo się mówi. Ja, tak jak wspomniałeś, mamy kilka asów w rękawie. Niestety nie wszystko jeszcze możemy powiedzieć, bo dopinamy umowy z artystami. Natomiast ten rok jest wyjątkowy, bo jak już mieliśmy okazję porozmawiać na targach motocyklowych, jest to 120-lecie marki Harley Davidson i my chcemy ten umownie sezon 2023 zakończyć z przytupem. Tak jak na to Harley 120-lecie zasługuje, dokładnie tak.
Jeżeli ktoś się przejmuje, że no, dzieci, czy jak, z kim zostawić dzieci, bo chcemy się tam wybrać, to pewnie też nie będzie problem, ponieważ dla dzieci też będą atrakcje, dzieci też będą szczęśliwe, że będą mogły obejrzeć te piękne cuda.
To oczywiście, znaczy założenie pikniku od samego początku, jak tworzyliśmy jakby koncepcję, jest to, że ma to być impreza rodzinna, tak? Czyli zapraszamy nie tylko motocyklistów, motocyklistki, ale zapraszamy całe rodziny. Będzie masa atrakcji zarówno dla dorosłych, jak i dla tych mniejszych entuzjastów amerykańskiej motoryzacji. Będą wspaniałe doznania kulinarne, począwszy od brunchu amerykańskiego przez strefę food trucków, park linowy i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę będzie co tam robić.
A będzie coś dla wegetarian?
No postaramy się oczywiście, o nich też nie zapominamy, więc zadbamy o to, żeby także weganie, wegetarianie też nie poczuli się odtrąceni.
No wiesz, no nie każdy lubi kiełbachę albo żeberka typowo amerykańskie, w związku z tym takie jedzenie jest istotne. Ja nie przepadam za mięchem, ale zawsze jakąś marchew tam przytrącę po drodze. Marcin, też ważna sprawa, to jest takie szczere zaproszenie na imprezę, bo ważne jest to, żeby ludzie, którzy ewentualnie się pojawią, mieli świadomość, że nie zostaniecie potraktowani, kiedy jesteście dopiero pierwszy rok motocyklistami, kiedy jeździcie motocyklem innej marki, nikt was nie potraktuje jako obcych, no bo jesteście w tej rodzinie, jesteście w rodzinie Amkarów, jesteście w rodzinie motocyklowej, więc nie przejmujcie się, przybywajcie i cieszcie się tym, jak można fajnie spędzić czas wśród pięknych krajobrazów, no i motocykli.
Zdecydowanie tak. Tak jak już wspomniałem, impreza jest, zapraszamy wszystkich motocyklistów, niezależnie od posiadanej marki, niezależnie od posiadanego typu motocykla, tak? Chcemy, żeby to było takie święto amerykańskiej motoryzacji dla wszystkich entuzjastów, czy to czterech, czy to dwóch kółek, bez wyjątku.
No skoro już narobiliśmy apetytu i tymi food truckami, i tymi klimatami, które będą panowały, to może teraz warto byłoby podać po pierwsze termin imprezy, a po drugie, gdzie można obserwować, kiedy ta impreza i jak.
Więc tak, zapraszamy na imprezę od piątku do niedzieli, 22-24 września 2023. Spotykamy się w Holiday Inn Resort Warszawa Józefów. Cały obiekt jest Do naszej wyłącznej dyspozycji, także ci z Was, którzy mają troszeczkę dalej do Warszawy, zapewniamy także możliwość noclegu. Jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące imprezy, to przede wszystkim nasze media społecznościowe, Facebook, Instagram, Twin Peaks Harley Davidson. Tam będziemy informować na bieżąco o kolejnych atrakcjach, o tym, co się będzie działo.
Takiego zaproszenia nie można pominąć. No to co, spotykamy się we wrześniu na fajnej imprezie. Dzięki Ci wielkie, Marcin.
Dzięki, Olek, i zapraszamy serdecznie. Naprawdę będzie grubo.